W składzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie Okrążają słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem Lapale, co one stale, kręcą się w parę. Merkur jest tu ja, jestem pierwszy i najmniejszy. Moją powierzchnię pokrywają ogromne katerie, złatą pogodą, nie nie właśnie zgody. W dzień jest mi gorąco, w nocy bardzo Brrr, no mam i nie damy z tym doga kolejności. Nie ustanie uchwał i sprawny dosyć, wiruje woman, niech się nie spiesza i bardzo jasno świecę, że nie. Wie. Tu ziemia, witam serdecznie, czuję się świetnie, sami czują mi świeżo, a Słucham, mam dużo wody, miał padnie się popożyć. Hej tu Mars, planeta numer cztery, bardzo się czepię, jestem cały cały. Mam najwyższe góry i podgroma pyłu, a nic nie widzę, znowu leci mi do oczu W kładzie słonecznym wirują planetę. Wszystkie w innym tempie okrążają słońce Różnią się kolorem, masą i rozmiarem są one stale, kręcą się w twarę. Yo, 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 największy ołtarz gazowy Piąty od słońca na pewno nie przeboczysz, choć moja masa jest pod. Po moich pierścieniach poznasz mnie od razu. Wirują ich kamienie, piełki, sporo lodu Jestem szósty od słońca w głowie do zakodu i cześć, to ja no do pigi, tam o mnie nie dopuszczam. Na mnie jest najniższa temperatura. Słynę z lanego, tego koloru kolor. Jestem szóstym, planetą i firmie na boku Na koniec ja, swoje trzy grosze w drodze. Nazywam się nepni, najdłużej, krągam słońce. Włoże, kuklanym, co wodą. Wszystko więc nie włączaj się z piknią, choć jest jak biurko. W układzie słonecznym wirują na metry. Wszystkie cudne wtębie, okrążają słońce. Różną się kolorem, są